Cześć, tu Paula, IZI Kuchnie z tej strony. Jesteśmy właśnie z wizytą u naszej sympatycznej klientki, pani Pauliny, aby pokazać Wam naszą najnowszą realizację. Kuchnia, którą tutaj widzicie, dopiero co została zamontowana. Sprawdźmy, co tutaj mamy. W tym projekcie zostały zastosowane fronty białe w macie, tak zwany shaker. Zwróćcie uwagę, jest to tak zwana frezowana specjalna rama. Te fronty występują w różnej kolorystyce. Możemy mieć je do wyboru w odcieniach szarości, jasnego bądź ciemnego, w odcieniach dębu, a nawet granatu. Przy tych rodzajach frontów mamy do zastosowania dwa rodzaje systemu do otwierania, tak? Czyli możemy albo zastosować tak zwany tip-on, czyli dotykowe otwieranie, bądź tak jak w tym przypadku uchwyt klasyczny, zewnętrzny, który swoją drogą jest bardzo praktyczny podczas codziennego użytkowania. Jeżeli chodzi o blaty, mamy tutaj zastosowany blat z laminatu producenta Eger, jednego z liderów na polskim rynku. Blaty te dostępne są w różnych wariantach kolorystycznych. Naprawdę bogaty wzornik jest u nas dostępny, który możecie sprawdzić na naszej stronie internetowej. Kolejną cechą naszych mebli są szuflady firmy Blum. Spójrzcie, są to szuflady z wieczystą gwarancją. System ten gwarantuje nam płynną pracę, cichy domyk i bardzo duży udźwig szuflad. Duże szuflady z reguły są mocno obciążone garnkami bądź innymi narzędziami kuchennymi. W związku z tym przy codziennym użytkowaniu jest to dosyć istotne. Ciekawa jestem, jak podoba Wam się nasza kuchnia. Napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie. Dodam jeszcze tylko na koniec, że mamy tutaj bardzo ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o wykorzystanie tej przestrzeni pomiędzy blatem a szafkami górnymi. Klientka tutaj zastosowała kafle z motywem mozaiki, który uważam bardzo dobrego charakteru nadają tej kuchni. To wszystko na dziś. Jeżeli macie do nas jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu, a my postaramy się szybko na nie odpowiedzieć i zapraszam Was do kolejnego odcinka z wizytą u naszych klientów. Take it easy!